Witam was wszystkich, Piotr jestem. Czas na odcinek dziewiętnasty. No, przygotowanie do jutrzejszego, jutrzejszego powrotu. No mecz dwa cztery z Ursusem, ponieważ dzisiaj tęsknimy za, za całą Legionowią oraz zarządu klubu. Chciałem powiedzieć, że jutro o siedemnastej przy ulicy Parkowej Legionovia będzie grał z Ursusem. Prawdopodobnie kibice mają przybywać, przybywać na stadionie. Ale szkoda, że nie na trybunach, bo niestety jest pusto na trybunach, to znaczy bez publiczności. Czyli, czyli nikt z nas nie obchodzi, nikt z nas nie, nie interesuje zakazami, ponieważ yy, yy, za siatką, czyli za, za płotu, yy, tak jak wtedy, yy, tak jak wtedy yy, co stanęliśmy yy, i byli, byłem na meczu, yy, na początku meczu z, z dwójką Polonii, yy, wygraliśmy dwa jeden. To było dwadzieścia pięć procent, yy, to było, czekaj, to, to, to było dwadzieścia pięć procent pojemności, a potem pięćdziesiąt procent pojemności, ponieważ wrócimy na trybuny, zwiększono pięćdziesiąt procent udziału publiczności. Czekamy na odmrożenia sportowe, na odmrożenie sportowe, czyli my możemy wrócić na trybuny, ale na razie my jesteśmy za siatką i kibicujemy. Czyli przeżyjemy pandemię, jeśli chodzi o doping, że jutro w, prawdopodobnie ma wrócić na mecz Legionowe trzy tysiące cztery, czyli w, w marcu widzimy się w pierwszej lidze wojewódzkiej. Niestety odpadliśmy ze Ekstraligi. To był słaby sezon, słaba jesień, słaba jesień, no, czyli gorzej graliśmy niż wiosną, czyli, czyli na wiośnie było jak najlepiej, ale no, zasłużyli, zasłużyliśmy go wicemistrzostwa, niestety mistrzostwo straciliśmy. Straciliśmy szansę na historyczne mistrzostwo. Czyli, czyli miała być wielka niespodzianka.
I podopieczni Wasiaka będą mieli bardzo dobrą taktykę, tak jak w zeszłym roku, co graliśmy. W bardzo dobrej taktyce. Mogę, mogę chciałbym wam powiedzieć, że zasad, przestrzegamy zasad bezpieczeństwa i higieny i ponieważ jesteśmy w stanie kibicować Legionowie, będę od jutra po przerwie koronawirusowej wraca na mecz Legionowi. Także widzimy, widzimy się jutro o siedemnastej przy ulicy Parkowej w Legionowie w, na stadionie miejskim. Mówię, prawdopodobnie mam, mam przyjechać rowerem i jak sobie, i zobaczymy, jak, jak wyjdzie Legionowo dwa tysiące cztery, jak wyjdą, jak się sprawują, jak się sprawują piłkarze Legionowi. I ponieważ z uczestnikiem Celiotki musimy wygrać. Także nie, nikogo nie obchodzi, że, że przegrywamy, bo szału dostaliśmy i tyle. Co to za szał? W Ekstralidze no to był wielki szał, ale siedem zero no to doszło do szału i bez, beze mnie, bez kibiców i tu była wyprowadzona czerwona strefa. Chciałbym powiedzieć, nie chciałbym powiedzieć, e,
To by było nawet nie najgorsze.
że Legionowianie
Ze względu na Stefka i jej teściów. Dla nich ta firma to...
byli, no, byli dobrzy, yy, ale i dobrze, że nie, jest, nie, nie byliśmy najsłabsi.
Da się
Dobrze, i dobrze, że w przedostatnim miejscu, ale nie, nie jesteśmy najsłabsi w, w Legionowie, w Ekstralidze, ponieważ w Piasecznie, w Piaseczno było najsłabsze w, w Ekstralidze.
Ma jakieś dziwne plany inwestycyjne i potrzebuje większego albo nowego. Musimy szukać nowego Albo i tak na to nie sprzedamy firmę.
Chociaż
Żeby na niej zarobić.
staramy się wygrać z Ursusem.
Jeszcze więcej niż
Także życzymy piłkarzom Legionowi czy rocznikowi
Cierpię gościa za całą tę historię.
rocznikowi dwa tysiące cztery powodzenia. Udanego meczu życzę. Widzimy się jutro o siedemnastej na Stadionie Miejskim w Legionowie.
Prowadzili jak
Pozdrawiam, pozdrawiam Piotr Streja.
Zyga by tego chciał.
Widzimy się jutro na dwudziestym odcinku.
No marny ze mnie doradca.
I jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że
Że nie wiem jak.
Będzie nagrane będzie nagrane wideo w nagrany doping Legionovii w, przez cały mecz. I jeszcze raz, jeszcze raz pozdrawia Piotr Streja. Widzimy się na dwudziestym, widzimy się jutro na dwudziestym odcinku. Do zobaczenia.